Dzień dobry, cześć. Dzisiaj z kamerką tak wyjątkowo. Mamy nowy, jak widzicie, event, nowe wydarzenie. Serdecznie Was do niego zachęcam, do obejrzenia odcinka. Porozmawiamy sobie na różne tematy, więc myślę, o, masterka weszła, więc myślę, że odcinek będzie teka- ciekawy. Przede wszystkim skoncentrujemy się, jak zwykle to bywa, na Waszych pytaniach. Zacznijmy może od jakiegoś małego openingu, jak to zwykle bywa. Weźmy sobie parę rzeczy. Mamy Najan P V Z, tutaj komentarz. Mój film po prawej tam jest, tak? W proponowanych. No czasem się zdarzy mi ciebie oglądać. Nie mam ty- tyle czasu, żeby YouTube'ka tak sprawdzać, ale od czasu do czasu, ach, słaby item wyszedł. E, Wiktorek. Miłego dnia życzę każdemu, co do gry Twierdza Krzyżowiec to kojarzy mi się bardziej z Heroesami, więc może zagram w nią. Ja ostatnio piję jedynie wodę. <laughs> Truskawkową, czasami herbatę. Uuu. Wiesz co, te wody smakowe są bardzo niezdrowe, to nie polecam ci pić. Ja, ja sam piję herbatkę zawsze, prze, przeważnie, tak często dość rano albo w no, wieczorem. Także herbatka może być, <laughs> jak najbardziej. Lepiej czuję się ostatnio, więc fajniej, mam nadzieję, że u innych też. Czuję się, jakbym mógł pokonać Elona Muska w rankingu w P O E dwa. <laughs> Oj, to będzie bardzo ciężko. Tak mi się wydaje. Tam było chyba jakieś problemy, nie? Elon Musk się tam coś pokłócił z tym Asmongoldem o, o coś chyba, nie? Tam, że, że oskarżyli go o używanie botów czy coś. <laughs> Licheniu. Gdy przechodzisz dungeony w wersji Elite, to w nagrodzie za przejście dostajesz dziesięć esencji, przedmiot, który zmniejsza ceny w Mighty Eagles Dojo i najmocniejszą wersję klasy jakiegoś ptaka. Ty, to może spróbujemy dzisiaj na Elicie zagrać, co wy na to? Dzięki za podpowiedź. Tak, tak, tak spróbujemy może. Słuchajcie, ostatnio zacząłem sprawdzać te różne tytuły gierek i powiem wam, że całkiem spoko. Niektóre gry są mega fajne, tylko są drogie, nie? I, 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 i nie, nie da się tak wszystkiego przebadać, jakby się chciało. Może kiedyś będę miał na tyle czasu, że będę więcej gier nagrywał, ale teraz to jest bardzo słabo. I kamerka jest też tak wyjątkowo, bo nagrywałem sobie odcinek do Skibidi Toilet, no i zostawiłem mi kamerkę tutaj. Pomyślałem, że od czasu do czasu może będziecie chcieli. Eee, ale gdzie się tu te ceny zmień, e, zmie-, zmienia? Bo ja miałem jeden taki przedmiot. Widzę, że się nie zmienia, więc no nie wiem. Wejdźmy sobie. Ty, tu coś jest, patrzcie. Musimy wejść sobie i potem zagramy tą jakieś srebrne monety. Może ulepszymy jakąś klasę albo coś. Pamiętam, jak cię oglądałem między dwa tysiące piętnastym i szesnastym. To były czasy, szkoda, że już nie wrócą. Zawsze możesz tu wrócić na kanał i, i mnie oglądać. Czemu nie, prawda? <laughs> No czasy, to co było kiedyś, to nie wróci, natomiast wiecie, no dalej jakby staram się nagrywać. Ponownie dziękuję za odpowiedź, sorki, że za małą aktywność, ale moje mam po kolonie i jest dużo wycieczek. No nie przejmuj się ktoś tam. Nie przejmuj się. Dobrze, korzystaj sobie, chodź w jakieś kolonie i tak dalej, to jest fajne. Miły czas, więc jak najbardziej zachęcam. P. O P Dix. Skąd masz tyle złotych i srebrnych monet przy takim niskim levelu? A poza tym drugie pytanie, co ci się stało z twoim kontem w Angry Birds Epic? E, gram w, w zmodowaną wersję Angry Birds Epic, więc to jest tak jakby nowa gra. Natomiast ta stara wersja mam zapisane, to jest przypisane do mojego konta Google Play chyba i, i, i raczej to mam, więc jakbym chciał, to bym mógł, e, wiecie, to bym mógł sobie zagrać na starym koncie, tylko w stare Angry Birdsy, no tutaj nie ma nic ciekawego w starych Angry Birdsach, nie? Co ta świnka robi, że ona jest taka mocna? Aha, no dobra, damy radę. Lego Klocek, bro, czy tylko na tej stronie serii odpowiadasz na komentarze, czy będzie F C dwadzieścia pięć, to jest FIFA, tak? Kiedy opowiesz na temat pracy youtubera? Kiedyś cię prosiłem, czy będziesz grał w Bad Piggies? Pozdrawiam cieplutko i czy wiesz, jak zagrać w stare gry Lego? Chodzi ci o te gry Lego Ninjago przeglądarkowe. Pewnie gdzieś jest, jeszcze są na jakiejś stronie, tak mi się wydaje. Natomiast co do reszty pytań, no może kiedyś zrobię jakieś takie opowiadanie. Myślę, że możemy to zrobić na Minecrafcie, prawda? Jak będę nagrywał Minecrafta. Bad Piggies y, mogę sprawdzić, natomiast no bardzo, bardzo słabe noty miało Bad, Bad Piggies, tak szczerze mówiąc. A co do FIFA, no to nie wiem, może kiedyś sprawdzę sobie. Właściwie to jak grasz w tę grę, używasz tego moda stworzonego przez community? Tak, Marek. Tak, tak, to jest ten mod stworzony przez tam, nie wiem czy community, ale przez tam jednego z, jedną osobę chyba. E, Mar, e, jaki content aktualnie najlepiej ci się nagrywa? Czy, jest, czy jesteś spełnionym człowiekiem? Co mi się na, na aktualnie nagrywa dobrze? Szczerze te newsy, no bo to już jest taka tematyka moja, tak? W sensie, mm, no jestem dorosły, więc jakby to polityka i takie rzeczy to mi się spoko nagrywa. No i co? Tutaj już gry mnie, gry mnie już tak nie cieszą, szczerze. Chociaż poznawać te nowe tytuły fajnie, tylko że problem jest taki, że to bardzo dużo czasu konsumuje. No a drugie, że to te gry są mega drogie, nie? I przez to jakby, jakby też to uniemożliwia nagrywanie, no bo wydajcie sobie non-stop po dwieście złotych na gry, nie? I to jest problem. Co, czy jesteś spełnionym człowiekiem? Myślę, że tak. Ja tam nie, nie narzekam na nic, więc jakby niczego więcej mi nie potrzeba. Aha, tu jest wyłapane, sold out.
Okej. To po co tu było otwarte, jak to jest wszystko sprzedane? Dziwne. Także według mnie wszystko jest ok. Co sądzisz o zlikwidowaniu? No TikTok powrócił, jak widzicie, ale z jednej strony myślę, że no nie wiem, szczerze <clears throat> jakby oni sprzedali część praw właśnie do Stanów, dla, dla tam jakiegoś firmy ze Stanów, no to chyba by nie było problemu. Elita ma siedemset życia. Myślę, że nie jesteśmy w stanie tego pokonać, przynajmniej na razie. Także, no cóż, no na razie TikTok istnieje, ale on jest taki... No te filmy na tym TikToku nie są naj, najwyższych lotów, przynajmniej nie wszyscy, oczywiście nie mówię, że wszystkie, ale większość, no i ma bardzo negatywny wpływ na młode osoby. Z czego wynika to, że masz tyle kanałów? Kanałów mam może potworzonych dużo, ale nie prowadzę już tych kanałów, nie? To było tak robione, bo kiedyś zrobiłem te kanały, bo YouTube, zauważcie, że lubi, YouTube lubi tematyczne kanały, tak? Czyli jak nagrywam Minecraft, to ja nie wrzucę na kanał z Minecrafta nagle, em, nagle tego odcinka z, nie wiem, z czego, no co jest takie z Neverwinter Nights na przykład, jakiejś starej gry, takiej nostalgicznej, której wy nawet nie kojarzycie, bo jest starsza od was, no bo, no bo nie obejrzycie tego, nie? Na kanał z Minecrafta powinno się nagrywać z Minecrafta, na kanał Robloxowy się nagrywa tylko Robloxa, bo wtedy YouTube jakby poleca temu gronu, które lubi Robloxa, nie? No i tak dalej, więc dlatego, no tak było, że tematycznie kanały bardziej pasowały. Natomiast no teraz już mam to gdzieś, <laughs> tak szczerze, mi to wszystko jedno, więc wrzucam tutaj wszystko na ten kanał. Natomiast nie wiem, każdy youtuber wam to powie, że tematyczne kanały najlepiej się sprawdzają. Kim chciałbyś być, jak byłeś młodszy? Śmieciarzem. <laughs> Chciałem być, nie wiem, mieć swoją firmę, która segregowała śmieci, potem je przerabiać na coś nowego i tak dalej. Takie miałem fantazje. Darwinusiek, a źle, bo gorączkę mam i często bóle głowy. O Jezu, to współczuję, wracaj do, do zdrowia. Mam nadzieję, że teraz jest już wszystko dobrze to u ciebie. Not Vax. No ja ferie mam za miesiąc prawie. Ojej. No bo to jest porozrzucane, żeby nagle wszystkie województwa nie miały o tej samej, w tym samym zakresie czasowym ferii, bo to logistycznie. Kiedyś tak było i to chyba było bardzo logistycznie, wszystko było przeciążone, nie? Wszystkie ośrodki i tak dalej. Więc oni to zmienili.
Brot, pamiętasz kanał, który kiedyś miałeś? Gdzieś otwierałeś skrzynki C S G O? Tak, też próbowałem właśnie takiego, bo to widziałem gdzieś na zagranicznym YouTubie, że ktoś sobie tam te skrzynki otwierał i nawet to miało dużo wyświetleń, ale potem to porzuciłem, bo stwierdziłem, że a, nie chce mi się tego <laughs> otwierać, tak szczerze. Dużo miałem pomysłów, których nie zrealizowałem, a myślę, że byłyby całkiem spoko. Pierwszy, ale urwał, ale to było dobre. Cześć Miko. Brot, grałeś kiedyś w Need for Speed Underground jeden dwa oraz Most Wanted? Adam P, P, P L. Adam P L, tak. Tak, to są te, większość tych bardzo starych gier grałem, bo byłem młodszy, bardzo młodszy i miałem na to czas. Teraz już, już tak się nie, nie za bardzo, nie? Więc jak najbardziej grałem w tego typu. Większość tych starszych gier grałem. No dobra, no chodźmy do sklepu tak swoją. Tu jest ten event, musimy zagrać chociaż jeden, żebyśmy dostali... Aj, wziąłem złego ptaszka, ale dobra, niech będzie. Żebyśmy dostali chociaż zaliczenie tego, żeby masterki sobie zwiększyć. Będzie powrót do Clash Royale. E, Griczko, kiedy... Nagrałem już chyba w grudniu, czy kiedy tam nagrywałem ten Clash Royale, ale można od czasu do czasu wrócić, nie? Chcę chociaż te osiem minutek ponagrywać czy coś, jak najbardziej. Czemu nie? Albo robić takie, czasem chyba zrobiłem to, czekajcie. E, takie miałem właśnie grę, takie kompozycje, że grałem w różne gry przeglądarkowe. Bo nie wiem, gdzie to jest. Byłem na stronie głównej YouTube. E, ha, ha, ha. Czekajcie, no. Tutaj, tutaj zagrałem, rozumiecie? Pięć najlepszych gier na telefon i P C. I sobie zagrałem w to. I tu ma, zagrałem, jak widzicie, na miniaturce w e, tego, w Angry Birds, w jakaś, jak się to, Avatar World, miałem Clash Royale'a tutaj, Ślimaka Boba, no i grałem w różne gierki przez dwadzieścia minut, nie? I tu wymienia, zmieniałem sobie co jakiś czas. I tak to wygląda, więc można co jakiś czas wrócić, nie? Do tego. Nie ma tu żadnego problemu. Wow, siedemset obrażeń ta bomba zadaje. Hej bro, czy zdarza ci się obejrzeć mecz piłki nożnej? Czy jesteś fanem piłki nożnej? Jak jesteś, to jaki jest twój ulubiony klub? Paladyn? Wiesz co, rzadko, znaczy chyba ostatnio oglądałem mecz Barcelony Realu, ale nie ten, co był teraz, tylko ten jeszcze wcześniejszy. A tak to ciężko. Kiedyś bardzo często oglądałem piłkę nożną, teraz już nie. Ale no kibicuję Barcelonie, znaczy już nie tak bardzo jak kiedyś, ale wcześniej bardzo Barcelonie kibicowałem. E, jeszcze, słuchajcie, Za czasów jak Patrick Kluivert tam grał, bo to był mój ulubiony piłkarz, dlatego że no też miał na imię Patryk, nie? Brod, jak wygląda twój typowy dzień? Jak mój wygląda typowy dzień? Pomagam żonie dzieci do szkoły i przedszkola ogarnąć, potem idziemy, potem, potem idę na zakupy, żeby sobie pospacerować, no robię, robię jakieś rzeczy koło domu, coś tam nagram, no i się zajmuję innymi rzeczami. Także to typowy, nudny dzień boomera. <laughs> Czy tam starszej osoby. Ej, Brod, mam pytanie, skąd masz tyle złotych? Aha, właśnie, bo wy o to pytacie, a nie odpowiedziałem. To jest wersja zmodowana i tutaj o wiele łatwiej dostać. All Star Modes, Mods się to nazywa. Tu łatwiej dostać te wszystkie rzeczy, więc, więc tak to mniej więcej wygląda. Czekajcie, włączę ten, bo mm, zrobimy sobie kolejne pytania, bo już mi się wasze skończyły z tego filmu, ale zrobimy pytania, które piszecie potem ogólnie wszędzie. Dziś odpaliłem tę grę, haha, i nie wiedziałem, o co chodzi z tymi trampolinami, bo nie mogłem przesunąć dalej i szukałem po necie, haha. Ktoś zagrał w Potwory i Spółka, mój stary film. Patrzcie, dwadzieścia cztery tysiące dziesięć lat temu, Jezu, to się grało. sto dziesięć łapek i tutaj właśnie ta osoba. Hunter! Ty Nexus mi tu komentarz dał. Jesus, to były czasy piękne, jak się jeszcze e, tam grało z osobami z Jaroka i tak dalej. Fajne czasy, jak się streamowało. E, odczyta pan tę wiadomość na Gmail. Słowo kluczowe Tessera powinno znaleźć. Napisałem tutaj, bo pod jednym z filmów usunęło komentarz. Muszę zobaczyć, bo nie wiem, o co tam chodzi. E, zaraz poprzeglądam me- maila i odpiszę. Jak najbardziej, nie ma problemu. Hmm, chyba, nie wiem, sam będziesz chciał testować, jak żebym potestował jakąś grę czy coś? Worldcraft Gaming? Zaraz sprawdzimy. Jak skończę nagrywać, to ci odpiszę. Brod, zareaguj na Skibidi Toilet odcinek siedemdziesiąt pięć, stary kontra nowy z ulepszeniem, polskie napisy od Mil Milo Dix YouTube. Zobaczymy, Milo, bo to od ciebie, tak? Zobaczymy. Na razie nie mam czego oglądać, tak szczerze, ale mogę też, co, napisz to nie tutaj, tylko napisz na, na tym głównym kanale, albo w sumie tu też pisz, bo ja częściej czytam tu komentarze. Um, co my tu mamy? Aha, ktoś chce, żebym Fortnite'a zagrał. <laughs> Pan Lee. O Jezu, Fortnite to będzie ciężko. Ty, no co ja tej skrzyni... No, da, no dobra, otworzę. Uuu, uuu, ile złotych monet. Chodźmy do sklepu. E, o kurka, tak dawno cię nie oglądałem, Brod, że nostalgia mnie wzięło. E, Miko, bardzo mi miło, pozdrawiam cię, wracaj tutaj częściej, korzystaj z playlisty, bo, bo playlista zawsze ci pokaże najnowsze filmiki. Dobra, gdzie ja tu mogę sklep ogarnąć w ogóle?
Ty, no gdzie tu jest? Tu jest sklep, okej. Mamy upgrade'y, więc możemy... Ty, iluzjonista tu jest. Może czas iluzjonistę wziąć? No tu jest za darmo, ty. Biorę to. Patrzcie, i Stonegard. Dobra, bierzemy te wszystkie klasy za darmo. A jakie te super elity kupić? Gdzie można? Chyba że kupimy sobie kowadło, to może nie. No chyba nic więcej nie potrzebujemy. Może to do miksturek. <gasps> Tu jest jeszcze mu za pięć tysięcy diamentowe. To jest co? Flask, okej. Tu mogę kupić te monety za srebrne, ciekawe. Ale no szczerze, okej, elitarne. A jak te lepsze klasy kupić? To chyba dopiero potem, nie? Tak mi się wydaje. No dużo jest, ale chyba szczerze to bez sensu to kupować. Przynajmniej na razie, nie? Tak mi się wydaje. E, dobra, co dalej? O kurka, tak dawno to już czytałem, to już dziesięć lat. Tu też Blazi dziewięć napisał. Patrzcie, Minecraft, co to było? Jezu, jaki Minecraft dziwny miałem, ale to chodziło, patrzcie jak to lagowało mi. dwieście dziewięć tysięcy! Odcinek z Minecrafta, stare dobre czasy. Ty, ja muszę chyba zagrać tego Minecrafta, słuchajcie. Tak mi się wydaje, że to by była najlepsza opcja, żeby też sobie ograć tego Minecrafta i coś tam pogadać o różnych rzeczach. Jakieś tematy trzeba na bieżąco. E, Okej, czekajcie, tu już nie mogę przejść, ale tu mamy. A, czerwony klucz jest potrzebny. Czy ja wszystkie rzeczy na mapie już ogarnąłem? Tu jeszcze coś jest, z tego co widzę. Tu możemy się udać. E, czekam na Overwatch dwa. No tego Overwatcha... Ech, szczerze, średnio mi się chce w Overwatcha grać, powiem wam szczerze. Szczerze, to tak ciężko. Skończyłeś się już. Dzie, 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 dziek. No, wiecie, wszystko się kończy. Co ja mam powiedzieć wam? No, skończyłem się, nie? E, Kargul Peter dwa tysiące dwadzieścia pięć, witam. Znowu tu jest ten. Oj, nie, nie, nie chciałem tego kliknąć. Czekajcie. Hmm, gdzie to jest? Tutaj. Kolejny odcinek stary. Ludzie komentują je. Widzę, że się wam wyświetlają te odcinki. Do trzech razy sztuka. Minecraft Survival.
Brod, jesteś fajny, łap łapkę w górę. Aż mu tu damy serduszko. Ja muszę też zacząć odpisywać na te stare komentarze. Być może e, Prosix, być może, słuchajcie, e, ktoś wróci, nie? Dostanie powiadomienie, chyba że nie macie dostępu do tych kont, bo też tak może być. E, te małe metalowe, z czego nie mogę się podnieść, to był puklerz, taka mała metalowa tarcza, która czasami też służyła jako broń, a jakbyś nie używał, nie używał nosząc broń, zawsze możesz go sobie zawiesić na biodrze, przez co ci da metalową ochronę. E, Templarysta, dziękuję za odpowiedź, a powiedz mi, jak go zakładać, bo już nie... Muszę te, te skróty klawiszowe sobie przyswoić. Halsford jest całkiem śmieszny, taka memiczna gra. Pamiętam, jak grałeś w Lego i Kogame, Porszak, no pamiętam. Mi się bardzo fajnie grało w gry Lego, szczególnie ta pierwsza Lego przygoda, powiem wam szczerze, ta pierwsza Lego przygoda to było coś mega fajnego. Mi się bardzo w to fajnie grało. Czekajcie, gdzie to jest? Tu. Sprawdźmy sobie to. Wideo. Najstarsze. Patrzcie. Myszka Miki, Bolek i Lolek. O, Lego Przygoda. To były czasy. Zmieniłem tu miniaturki. No, trochę fajniejsze. Myślę, że te miniaturki są lepsze od tych, tych starych. Chociaż te też miały swój urok. Słuchajcie. Wiecie, te, to miało swój urok, to Lego Przygoda, gra wideo. Tylko ja już nie mam tej czcionki, nie wiem jaka to jest czcionka. Jakbyście może znaleźli mi tę czcionkę, jak się nazywa, to bym użył sobie tego samego i byśmy powrócili, bo te, wiecie, ta czcionka tu. To było całkiem, całkiem fajne. Teraz, no chociaż ta też nie jest jakoś zła, nie? Nie jest taka zła moim zdaniem. To była Gewia albo Giz Gizarma. Jeśli chodzi, chodzi o opancerzonych przeciwników, to polecam broń obuchową, bo jak w prawdziwym świecie mie miecz nie służył do walki z opancerzonymi, pod tym względem gra jest realistyczna. Uuu. Dziękuję bardzo. Widzę, że templar, templarysta się bardzo dobrze znasz na tym średniowiecznym uzbrojeniu. Poza tym, no, sama nazwa templariusze, nie? Tylko źle skończyli <laughs> ci templariusze. Szkoda ich chyba. Pamiętam, jak cię oglądałem, a to już czytałem. Ładnie to wygląda. No, gierka jest, jest mega spoko. To jest taka oldschoolowa. To jest nawiązanie do tych gier na P S-ie, chyba P S dwa.
Przynajmniej tak coś kojarzę. Tu też Paladyn widzę, też napisał komentarz. Nostalgia. Dobra, czekajcie, niech tu walczą. Gdzie to jest? Tutaj, nostalgia, nie? Ohoho. Lego, to jest dopiero półtorej miliona wyświetleń ten film. Ja cię gwiżdżę, to były czasy, teraz to można sobie pomarzyć o takich wyświetleniach, nie? <laughs> O jacie, stare dobre czasy. Było fajnie, ale się skończyło. Moim zdaniem ja bardzo źle zrobiłem raz, że porzuciłem ten kanał. Dwa, że po prostu nie myślałem przyszłościowo. To znaczy, że nie, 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 bo miałem ten kanał dla starszych, OK Brot, ale ja go nie tworzyłem jakby tak z zaangażowaniem. Nie tworzyłem go równolegle, przez co, przez co wiecie, nie miałem, jak dorośliście, to nie miałem gdzie odesłać tych ludzi, którzy już do, dorastali, interesowało ich coś innego, nie? No i to, to był mój taki dość, dość duży błąd. Bo jakbym miał taki kanał, uuu, nie, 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 co ja zrobiłem? Jakbym miał taki kanał, to by było troszkę inaczej, nie? O wiele lepiej by było. Hmm, nie mogę papryki używać, to jest najgorsze. No ale cóż. No takie, takie, tak to się bywa w życiu, nie? Że popełnia się błędy. Powiem wam szczerze, że nawet nagrywając w starym stylu, jakbym się spiął, to bym ten kanał przywrócił do życia. Szczerze, jest to możliwe. Tylko no ja już nie mam takiej chęci do nagrywania gier, nie? Jak kiedyś. No już jestem starszy, no. No i tak to wygląda. Więc może, może jak mnie kiedyś najdzie wena, to zrobimy. Wtedy bym naprawdę ten film, ten kanał mógłby odżyć, ale to kiedyś.